Kupujesz Golfa G T I, zastanawiasz się nad zakupem samochodu z Europy lub ze Stanów, zastanawiasz się nad modyfikacjami czy wyborem skrzyni biegów. W tym filmie dowiesz się prawie wszystkiego na ten temat, ponieważ mamy tutaj dwa samochody reprezentujące właśnie wszystkie dylematy. Totalnie stokowego Europejczyka ze skrzynią D S G oraz amerykański samochód, samochód sprowadzony z Ameryki ze skrzynią manualną, z modyfikacjami, które po pierwsze widać na pierwszy rzut oka, a po drugie kawałek już nim przejechałem i uwierzcie, że te modyfikacje są naprawdę odczuwalne. Dlatego zapraszam Was do dalszej części filmu, w której dowiecie się po pierwsze, jakie są między nimi różnice, po drugie, którą skrzynię ja bym zarekomendował na podstawie subiektywnych odczuć, no a po trzecie, po prostu się nimi przejedziemy, nacieszymy. Zachęcam do dalszej części filmu. Pierwsza różnica, której może nie zobaczymy gołym okiem, ale na pewno odczujemy w trakcie jazdy, to moc. Amerykańskie auta będą miały dwieście trzydzieści koni, a europejska odmiana będzie miała dwieście czterdzieści pięć. Wynika to z faktu, że samochody amerykańskie mają dwa katalizatory. Domyślnie Europejczyki mają jeden katalizator. Zarówno samochody europejskie, jak i samochody amerykańskie wyposażone były co do zasady w te same skrzynie biegów. Czyli albo sześciobiegowy manual, tak jak tutaj, albo siedmiobiegowe D S G, tak jak u mnie. Było to w polifcie D S G D Q trzy osiem jeden, które miało być trwalsze od swojego poprzednika. Jednak istotną informacją jest to, że zdarzały mi się spotykać głosy, że w autach amerykańskich montowany był również sześciobiegowy hydrokinetyk. Nie wiem, na ile jest to prawdą, ale tak mówili niektórzy właściciele. Myślę, że warto o tym wspomnieć. Kontynuując różnice mechaniczne, tutaj staram się Wam pokazać zawieszenie. W tym samochodzie zawieszenie nie jest już, już fabryczne, ale jeżeli chodzi o samochody amerykańskie kontra europejskie, te różnice mogą dotyczyć przodu zawieszenia. Z przodu są sprężyny z G T D, czyli wyższe. Standardowo w tym konkretnym aucie mieliśmy do czynienia z D C C, być może w przypadku aut bez D C C byłoby inaczej, ale myślę, że jest to istotne, aby o tym pamiętać i się dowiadywać, jeżeli zależy Wam na kwestiach zawieszenia. Wracając do wnętrza, możecie zauważyć tutaj charakterystyczną rzecz dla specyfikacji samochodów w Ameryce, czyli fotele, które są skórzane, a do tego elektrycznie regulowane. Amerykanie preferują skóry, preferują elektryczną regulację, preferują również kamery ponad czujniki cofania. W tym aucie znajdziecie jedno i drugie, a nawet funkcję samodzielnego parkowania Jednak pamiętajcie, że jeżeli będziecie szukać samochodu z Ameryki i nie będzie tak dobrze wyposażony jak ten, jest duża szansa, że właśnie znajdziecie w nim kamerę, a możecie nie znaleźć w nim czujników. No i również pamiętajcie o fotelach, jeżeli jest to wasza preferencja. Kolejną różnicą, którą zauważycie we wnętrzu i myślę, że widzieliście już chwilę temu, to prawdziwy ręczny. Tutaj w wersji amerykańskiej można uprościć, że da się bardziej pobawić i przyznam, że czasami brakuje tego ręcznego właśnie w tym europejskim G T I. Ze względu na to, że występuje tutaj zwykły, prawdziwy ręczny, to też jest nieco inne ułożenie tego tunelu środkowego, więc tak to wszystko wygląda. W Europie mamy elektryczny ręczny, który hamuje wszystkie koła z A B S u. Wiem, próbowałem na śniegu i niestety zabawy nie ma. Różnicą, którą w miarę szybko zauważycie po wejściu do auta, będą zegary. W Stanach rzadko kiedy, a właściwie ja się jeszcze nie spotkałem z Virtual Cockpitem, a tutaj będziemy mieli w wersji na U S A właśnie zwykłe zegary. W przypadku tego konkretnego samochodu są one dostosowane na Europę, ale również widziałem samochody, które miały po prostu licznik w milach i tam była mniejsza skala na kilometry. Więc tak to wszystko wygląda. Dla mnie ta różnica jest znikoma, a film o Virtual Cockpicie znajdziecie na kanale, jeżeli Was to interesuje. Z kolejnych różnic, jeżeli lubicie słuchać dobrej muzyki, jeżeli lubicie słuchać tej muzyki dobrze, to w Stanach znajdziecie nieco inne nagłośnienie. Jest to nagłośnienie Fender, w Europie mamy Dynaudio. Jak gra? Opowiem Wam podczas przejażdżki i dam znać, czy to w ogóle się różni, ale sama nazwa tego jest po prostu inna. Więc jak widzicie w amerykańskim egzemplarzu Fender, możecie liczyć na to, że będzie grało lepiej niż standardowe nagłośnienie. Mogłoby się wydawać, że w wersji amerykańskiej jest tutaj jakiś brakujący przycisk. I szczerze powiem, że ten brakujący przycisk jest zaletą w mojej opinii, a nie wadą. Oznacza to, że w amerykańskich autach nie ma systemu start-stop. To samo dotyczy filtra G P F. Jego również nie znajdziemy. Ale nie traktujcie tego jako wyrocznie, bo te egzemplarze spotykałem różne. Takie, które tego nie miały i takie, które to miały. Być może były z Kanady, a nie ze Stanów, jak twierdzili właściciele. A być może istnieje jakaś zależność między poszczególnymi stanami. Jeżeli wiecie więcej na ten temat, będę wdzięczny za sprostowanie w komentarzach. Teraz bardzo istotna kwestia, którą trzeba poruszyć przy kupowaniu tego typu samochodu, a konkretnie Golfa G T I, U S A kontra Europa. W Europie mieliśmy dwie wersje. Performance i zwykła, nie performance, tak sobie powiedzmy. W Polsce w Polifcie wychodziły tylko i wyłącznie wersje performance, czyli o piętnaście koni więcej, dwieście czterdzieści pięć koni. Oprócz tego miały lepsze hamulce, które były wentylowane również z tyłu oraz miały szperę. I uważam, że jeżeli chcecie kupić G T I, to szukajcie wersji performance.
Jak to wyglądało w Stanach? No tutaj mamy naprawdę fajnie wyposażony samochód. Mamy wersję Autobahn, czyli najwyższą ze wszystkich wersji, które były dostępne w Stanach Zjednoczonych, a Performance nie było wersją samochodu, a bardziej pakietem, który można było dokupić. Ten pakiet również zawierał podniesienie mocy, szperę i hamulce. Jednak z ciekawostek to na przykład tak jak ten samochód ma zawieszenie D C C, które jest regulowane z poziomu kabiny, czyli możemy sobie wybrać różne tryby tego zawieszenia, no to było dostępne tylko i wyłącznie w wersji Autobahn i szczerze mówiąc, gdybym szukał samochodu ze Stanów, to właśnie tej wersji bym pożądał. Czy inne różnice między tymi samochodami U S A a Europą występują? No jasne, że tak. Poruszyłem jednak te najważniejsze, które pomogą Wam zawęzić poszukiwania jeszcze na początku. Dlatego użyjcie tych informacji, ale dokonując zakupu samochodu warto jest je jeszcze dodatkowo zgłębić. Mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą ciekawość, a teraz pokażemy modyfikacje, które Michał wykonał na swoim samochodzie. Zacznijmy od modyfikacji wizualnych. Z przodu mamy tutaj widoczną dokładkę marki Rieger i jest to firma, która posiada certyfikat T U V, czyli jeżeli mieszkacie w Niemczech i chcecie tuningować swój samochód, to ten certyfikat będziecie chcieli mieć w razie jakiejkolwiek kontroli policji. Przechodząc do boku tego samochodu, widzimy tutaj już kolejną modyfikację wizualną, czyli progi. Progi w tym przypadku są również niemieckiej firmy Zaero Design. Ona również posiada certyfikat T U V. Jak one wyglądają? Ocencie sami. Dla mnie efekt jest naprawdę ładny. Tutaj Michał słusznie zauważył, że nawiązują trochę do T C R-a, ale do wersji T C R Golfa G T I, ale są jeszcze do tego trochę rozbudowane, fajnie optycznie poszerzają ten samochód. Do optycznych poszerzeń jeszcze wrócimy. Teraz przechodzimy do lotki. Lotka również jest firmy Zaero Design, bardzo ładnie jest wkomponowana, ładnie spasowana. No i czy Wam się podoba, to chyba możecie ocenić sami. Do tego mamy z tyłu założony inny dyfuzor, ponownie marki Rieger, i ten dyfuzor również posiada odpowiedni certyfikat. Wizualnie możemy również zauważyć, że do tych szerszych progów i ogólnie poszerzeń również szerzej trochę stoją koła. Mamy tutaj dystanse marki Eibach i są to dystanse, które, jak Michał wspominał, nie zmieniają geometrii samochodu, ale wypychają ładnie wizualnie koła. No i z wizualnych smaczków to z mojej strony tyle. Wy na pewno dopatrzycie się jeszcze kilku innych ładnych detali, ale przejdźmy teraz do modyfikacji mechanicznych. Silnik, który jest pod maską, nie produkuje wspomnianych dwustu trzydziestu ani dwustu czterdziestu pięciu koni, tylko trzysta piętnaście do trzystu dwudziestu koni mechanicznych. Jest tutaj zrobiony program na s-, tak zwany Stage jeden, jednak pamiętajmy, że jest, jest tutaj fabryczny intercooler. I ten fabryczny intercooler trochę nas ogranicza, ponieważ na przykład w gorące dni czy przy naprawdę entuzjastycznej jeździe ten samochód będzie trochę się nam nagrzewał. Musimy na to uważać i jeżeli sami będziecie robić taką modyfikację, to Michał mi już wspominał jakiś czas temu, warto jest od razu zainwestować w intercooler i wystroić ten intercooler razem z, e, ze strojeniem silnika. Ograniczy nam to kosztów, ograniczy nam to podwójnej roboty, no i przede wszystkim będziemy mogli korzystać z tych trzystu dwudziestu koni przez cały czas. Pod maskę jeszcze wrócimy, ponieważ jest tu parę modyfikacji, które można zrobić samemu, ale zajrzyjmy teraz tutaj do nadkola. Ewentualnie dodam Wam przebitkę, jak to wygląda, ponieważ jest tutaj włożone zawieszenie Bilstein, Bilstein, jakkolwiek się to wymawia, <laughs> będziecie wiedzieć, o którą firmę chodzi. Te żółte amortyzatory poprawiają precyzję prowadzenia, poprawiają to, jak samochód jeździ, a przynajmniej tak mówi mi Michał. Jak ja to odczuję, opowiem Wam za chwilę. Co istotne, jest to samochód z D C C, a zatem będziecie musieli mieć na uwadze, aby dobrać odpowiednie zawieszenie, robiąc taką modyfikację jak tutaj. Przechodzimy ponownie do środka i ponownie widok będzie na gałkę zmiany biegów, ponieważ tutaj jest zastosowana modyfikacja, tak zwany short shift, jest zamontowany w tym przypadku wybierak z Audi T T R S. Oznacza to, że biegi będziemy zmieniać łatwiej, przyjemniej, precyzyjniej i ruch lewarka będzie krótszy. Trochę przechodzimy tym samym do modyfikacji, które można wykonać samodzielnie. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli jesteście wprawieni troszeczkę bardziej, jesteście zaprawionymi amatorami, Michał mi przed chwilą pokazywał, możecie wymontować tą puszkę i dobrać się tam troszeczkę, troszeczkę niżej i sobie samodzielnie tą modyfikację zrobić. Ja bym tego nie zrobił, ale wiele osób w komentarzach pisze, że właśnie lubi grzebać samodzielnie przy samochodach, więc myślę, że warto jest o tym powiedzieć. A więc teraz to, na co przynajmniej ja czekałem, żeby Wam powiedzieć, czyli modyfikacje, które możecie zrobić samemu i odczucia odnośnie tego, jaki mają one wpływ na frajdę z jazdy lekko poprawionym G T I. Bardzo często, a właściwie w większości przypadków te modyfikacje będą dotyczyć dolotu. Zacznijmy od tego, jak to powietrze przepływa i standardowo ono nie będzie nam wpływać w tą stroną, gdzie jest puszka. Jak widzicie, tutaj jest to rozwiercone po to, aby mogło to powietrze przepływać. Normalnie wpływa sobie tą stroną i dopiero później trafia do puszki. Tutaj ta droga została skrócona. Możecie zrobić to samodzielnie. Tak samo w samej puszce. Wewnątrz standardowo jest papierowy filtr. No i dobrze jest go wymienić, również sam to zrobiłem, e, u siebie i tutaj również tak jest zrobione na filtr olejowy, filtr materiałowy, jak to niektórzy mówią. W środku jest również kratka śniegowa, w tym konkretnym samochodzie jest usunięta.
Czy wpłynie nam to na moc? No, jeden powie tak, drugi powie nie. Te liczby będą marginalne, ale wpłynie to na wrażenia z jazdy. Jakie zaraz Wam powiem, opowiadając o reszcie dolotu. Mamy tutaj wstawioną inną rurę, ona akurat z tego, co Michał mówi, nie ma wielkiego znaczenia, ale co ma większe znaczenie, to tam z tyłu będzie kolanko, które prowadzi powietrze do turbo, ono zostało wymienione na szersze. Co się wtedy dzieje? Czy samochód dużo lepiej oddycha? Na pewno wrażenia są z tego lepsze. Wrażenia, które możemy usłyszeć. Dźwięk zasysania jest lepszy, no i z tego, co Michał mówi i co ja za chwilę sprawdzę, turbo trochę szybciej wstaje, od niższych obrotów będziemy mieli tą większą moc. Co istotne, to taki setup do lotu, jak jest tutaj aktualnie, spokojnie wystarczy na modyfikację pod czterysta koni albo i nawet więcej. Pozostając pod maską, widzicie, że tutaj przebija się coś czerwonego. Jest to rozpórka. Ta rozpórka ma na celu zwiększyć sztywność samochodu, poprawić jego prowadzenie. Dodatkowo ma też wpływ na to, że tak jak samochód będzie z panoramą, czyli tak jak w tym przypadku, no to ta panorama nie będzie trzeszczeć, nie będzie pękać dzięki zwiększeniu sztywności tutaj w tym miejscu. No i może nie jest to modyfikacja w kontekście tuningu, ale modyfikacja, która zaoszczędzi Wam sporo nerwów i sporo pieniędzy. Tak samo jak u mnie jest tutaj wymieniony zbiorniczek na ciecz chłodzącą i jest to zbiorniczek bez silikatu. No i jeszcze z istotnych modyfikacji ten samochód ma taką samą liczbę katalizatorów jak europejski. Michał zadbał o dobry dźwięk i ja za chwilę Wam pokażę dla Waszego porównania, jak brzmi cold start w tym samochodzie. No dobrze, ruszamy. Pierwsze metry za mną. Ze skrzynią manualną. Nie jechałem Golfem G T I konkretnie, w skrzyni manualnej. No i jakie są wrażenia? Przede wszystkim to, co już teraz czuję, to co Michał zrobił, to zmiany biegów są niezwykle precyzyjne. Sprzęgło, jak to w samochodach z grupy V A G. Bardzo płynnie działa, bardzo przewidywalnie i uważam to za ogromną, ogromną zaletę. Wydaje mi się, że ten pedał sprzęgła już po pierwszych metrach pozwala nam wiedzieć, czego mamy oczekiwać od samochodu. I jako osoba, która jest fanem skrzyni automatycznych, muszę przyznać, że ten manual jest naprawdę w porządku. Precyzyjnie, bezproblemowo. Zobaczymy jeszcze, jak będzie na zakrętach przy bardziej sportowej jeździe. Na razie mamy wszelkiego rodzaju ustawienia, komfort i tutaj też biorę dość sporą poprawkę na to, że ten samochód ma zamontowane zawieszenie no, sportowe. Poza tym, czy odczuwam jakieś różnice? Mam wrażenie, że nieco inaczej patrzy się w lusterka, szczególnie to lewe jest nieco inne od mojego.
No i jeszcze z takich pozostałych kwestii to słyszę bardziej, jak ten samochód pracuje, no ale też nie ma dziwne, że on bardziej pracuje, skoro Michał go pousztywniał. Pozwólcie mi wyjechać z miasta, pozwólcie mi zebrać trochę więcej doświadczeń i za chwilę wracam do Was z większą ilością konkretów na temat tego samochodu, na temat różnic, które mogę odczuć. Porównałem sobie tutaj nagłośnienie Fendera z nagłośnieniem Dynaudio, które mam u siebie w europejskim Golfie i uważam, że granie jest praktycznie identyczne, chyba że jesteście audiofilami i usłyszycie te różnice. Jednak jeżeli zastanawiacie się, które nagłośnienie będzie lepsze, jeżeli jest to dla Was istotne, to nie ma nad czym się zastanawiać. Uważam, że i w Golfie europejskim, i w Golfie amerykańskim będziecie usatysfakcjonowani, jeżeli weźmiecie to lepsze nagłośnienie. Ciekawostką za to jest to, że tutaj nie mamy takich tak zwanych presetów, takich jak są w Dynaudio do słuchania muzyki, czyli Authentic, Dynamic, Speech, tam są cztery takie presety do posłuchania sobie muzyki, żeby nie musieć bawić się equalizerem, tylko po prostu mieć gotową, gotowe ustawienia zgodnie z jakimiś tam wstępnymi preferencjami. Tutaj tego, tego nie ma. Druga różnica to jest to, że siedzę w skórzanych fotelach. U siebie nie mam skórzanych foteli. Tak w tym korku się bujam, jeszcze zobaczę, jak będzie na zakrętach, ale mam wrażenie, czy to nie są te same fotele, czy są inne. Czasami mam taki problem, że tutaj w najszerszym miejscu pleców trochę z, z tamtego fotela wypadam, a ten fotel wydaje się taki pojemniejszy, przez co paradoksalnie lepiej mnie trzyma, bo nie siedzę na fotelu, tylko siedzę wewnątrz tego fotela, ale to może być już kwestia czysto personalna. Z trybu komfort przejdźmy sobie w tryb normal na ten moment. No i zobaczmy, jak zmieni się charakterystyka samochodu poza terenem zabudowanym. Trójka, gaz. Auto bardzo fajnie przyspiesza. Okazuje się, że tutaj, pomimo że jest to skrzynia manualna, mamy przycisk od kickdownu pod spodem. Dwójka, dajmy zbudować się obrotom i ogień. Lekko gubi trakcję na tej dwójce, na trójce nie gubi trakcji, jedzie jak przyklejony. Spróbujmy wysprzęglić, ale bardzo fajnie się wysprzęgla w tym samochodzie. Bardzo łatwo jest trafić w obroty. Ja też trochę znam ten, ten silnik, trochę sobie przed chwilą wyczułem obrotów i naprawdę trafienie w obroty w tym samochodzie nie jest żadnym, ale to żadnym najmniejszym problemem. Ten short shift na pewno ma też dość spory wpływ, więc podejrzewam, że jeżeli jesteście prawdziwymi entuzjastami i będziecie chcieli Sobie tutaj właśnie w kontekście skrzyni biegów coś podziałać, to warto jest przy tym manualu w ten short shift zainwestować. No, zmiany biegów są płynne, są pewne, ta, ta skrzynia wklikuje momentalnie, macie pewność, że macie wbity właściwy bieg. Ja jako osoba, która nie jest fanem manuali, naprawdę ma ogromną przyjemność z jazdy tym samochodem tutaj. Tryb sport. Zobaczmy. Teraz zawieszenie się usztywniło. Samochód jest dużo bardziej precyzyjny. Eee, słychać bardziej pracę opon. Zawieszenie naprawdę bardzo dobrze nam e, zaczęło działać. Tego body roll jest znacznie mniej. Chodzi mi o przechył w zakręcie, o to, że mm, ten samochód ma ten taki troszeczkę miękki, e, taki, taką swoją miękką stronę w tym zawieszeniu. Przed nami seria paru zakrętów, na których Michał mówi, że zawsze testuje samochód. Ja sobie specjalnie zwolniłem, żeby w tym zakręcie móc trochę więcej pooperować gazem. Zobaczmy, jakie mamy. No na pewno przyspieszenie jest momentalne z trójki, na pewno bardzo mocno czuć, jak tylna oś łapie przyczepność tutaj i co jest istotne, to przednia oś wydaje się tutaj nie mieć żadnych ograniczeń. No, ten samochód naprawdę bardzo ładnie się układa w zakręcie, bardzo intuicyjnie. Tutaj to, co mogłem odczuć w tym zakręcie, to już nawet nie tyle moc większa, którą czułem w tym samochodzie, ale sztywność przodu tego samochodu, który w ogóle nie tracił przyczepności i można było czuć, jak ten tył ładnie nam się układa, jak wychodzimy z tego zakrętu, cały czas mając tą przyczepność. Przejechałem już kawałek autostradą i tutaj można przede wszystkim, przede wszystkim tutaj można poczuć różnicę w mocy. Gdyby ten test wykonywała osoba, która nie jeździ na co dzień G T I takim stokowym, no to pewnie uznałbym, że dobra, to jest placebo. Ale siedemdziesiąt koni to nie może być placebo. Zredukujmy sobie do czwórki. Zobaczmy, do trójki. pięć tysięcy obrotów but. Może nie odczujecie tego na jakichś wolniejszych drogach, ale jeżeli jesteście fanami prędkości albo pojedziecie na tor, szybszy tor, taki jak na przykład tor Poznań, to ta różnica będzie dla Was istotnie odczuwalna. Czas chyba na odpowiedzieć na wszystkie pytania. Pierwsze porównanie Ameryki z Europą, myślę, że najlepszym będzie to techniczne z garażu, bo tak na dobrą sprawę to za kierownicą niewiele z tego e, odczujecie. Jeżeli chodzi o porównanie manuala i D S G, kurczę, już chyba to padło w tym filmie, ale podkreślę to drugi raz. Manual sprawia, że ten samochód jest dużo bardziej angażujący.
I uważam, że ten manual, ten konkretny, jeszcze short shiftem, naprawdę jest bardzo fajnym rozwiązaniem, jeżeli lubicie jeździć autem, jeżeli będziecie jeździć nim głównie po zakrętach, po torze, po autostradzie. Manual naprawdę może być tą rzeczą, która sprawi, że będzie to samochód kierowcy, a nie samochód, który będzie kompromisem dla każdego. Chociaż ja dalej subiektywnie pozostaję przy D S G, ale no, okłamałbym Was, gdybym Wam powiedział coś złego o tym manualu jako o samej w sobie skrzyni. To jest po prostu kwestia wyboru, jak preferujecie, żeby Wasze biegi były zmieniane, czy przez Was, czy przez, e, przez robota. No a kolejna kwestia to te wszystkie modyfikacje, które tu zostały wprowadzone. Okazuje się, że naprawdę można bardzo dobrze i bardzo przyjemnie połączyć sport z codziennością. No a teraz Michał, któremu jeszcze raz serdecznie dziękuję za możliwość tego odcinka, sprawił, że będę rozglądał się za podobnymi modyfikacjami również do swojego auta. Dlatego zachęcam Was na koniec tego filmu do subskrypcji, ponieważ prawdopodobnie w kolejnych filmach zobaczycie, jak zmienia się mój samochód i mam nadzieję, być może kiedyś tu wrócę i po tych wszystkich modyfikacjach porównamy raz jeszcze ze sobą te dwa Golfy. Dzięki za odbiór, mam nadzieję, że widzimy się wkrótce. Cześć!